Znajomi są dla mnie największym wsparciem, pomagają mi w każdym momencie. Zawsze jak wracam do Krakowa, chcą się spotkać, muszę dla każdego znaleźć czas. Nie jest to łatwe, ale oczywiście chcę. I, i między treningami szukam każdej chwili i tak to zagospodarowuję, żeby, żeby dla każdego chociaż chwilę mieć. Zawsze jak wracam z zawodów, gratulują, cieszą się razem ze mną i ta ich radość jest w sumie najważniejsza, bo nie robię to tylko dla siebie, tylko też dla nich.
Jeżdżą na zawody za tobą?
Jest grupa, która rzeczywiście jeździ. Nie jest wielka, bo wszędzie jest daleko tak naprawdę z Krakowa, to nawet i do Poznania to jest duża wycieczka, ale rzeczywiście jeżdżą. Nawet jeżeli nie jeżdżą, to oglądają w telewizji, gdzie się da, no i trzymają kciuki.
W klubie macie bardzo rodzinną atmosferę i to się da zauważyć, że cię naprawdę mile tak witają.
Rzeczywiście w klubie u nas jest bardzo rodzinnie. Nie jest to duża grupa zawodników, natomiast wszyscy są zżyci i ci najmłodsi z tymi najstarszymi. I idzie się do klubu na trening i nie robi się tylko treningu, spędza się tam dużo więcej czasu w szatni z trenerką, z najbliższymi tak naprawdę ludźmi, z którymi się spędziło pół życia i to jest miejsce, tak naprawdę drugi dom mój.
Bardzo ciepło mówisz o trenerce i mówisz, że dużo jej zawdzięczasz, prawda?
Tak. Rzeczywiście trenerka jest dla mnie jak druga mama i spędziła ze mną, myślę, że więcej niż pół życia. Był taki okres, że jak coś planowałam, to najpierw z nią rozmawiałam, bo trzeba było też do tego trening dopasować, więc jechałam na święta gdzieś z rodzicami, to rozmawiałam z trenerką, co zrobić na tym wyjeździe, no i widać, było to potrzebne i przynosiło skutki, także no, cieszę się, była dla mnie rzeczywiście bardzo ważną osobą.
Jak się płynie na igrzyska, kiedy ma się już jeden medal za sobą?
Jest to niesamowite doświadczenie. Rzeczywiście igrzyska nie są dużo inną. Igrzyska nie są... Ciężkie to jest pytanie, bo igrzyska są zdecydowanie ważniejszą imprezą niż Mistrzostwa Świata. Są dużo bardziej rozwinięte, trwają nie tydzień, tylko miesiąc. Nie, nie jest to tylko wioślarstwo, tylko inne dyscypliny. Mieszka się nie w hotelu z wioślarzami, tylko w hotelu tak naprawdę z reprezentantami Polski, tylko z innych dyscyplin. I jest zupełnie inna atmosfera, także yy, Trzeba zdobyć to doświadczenie, bo tak naprawdę pierwszy raz jechałam na igrzyska. To nie do końca byłam świadoma tego, co tam się odbywa. A teraz jadąc na drugie igrzyska wiem, jaka jest ranga tych zawodów.
Podpowiadasz jakoś dziewczynom, które jeszcze nie były? Pytają się ciebie?
Tak naprawdę o samych zawodach to jeszcze do końca nie rozmawiamy. One też y, trochę zawodów przeżyły, więc same wyścigi to nie jest nic nadzwyczajnego, ale rzeczywiście obycie z samą wioską może być dla nich zaskoczeniem.
Są jakieś rzeczy, które byś chciała sobie przywieźć z Tokio? Czy będzie szansa na zwiedzanie, czy po zawodach?
Będziemy mieć trzy dni na zawody, na zwiedzanie. Przyjeżdża do mnie mąż z rodzicami, z siostrą, więc jest to dla mnie bardzo ważne. Na pewno z nimi spędzę chwilę i coś zwiedzimy. Muszę na pewno worek magnesów dla wszystkich przywieźć, więc to jest zawsze punkt programu, który muszę, z którego muszę się wywiązać, bo wszyscy czekają na te, na te magnesy z każdego miejsca, także to jest bardzo ważne, a tak to co, worek doświadczeń tak naprawdę i mam nadzieję, że medal.
Tego życzę. Dzięki.
Dziękuję.